Cześć, ja jestem Kuba, a to jest Centrum Rekordów i dzisiaj przyjrzymy się największemu państwu na świecie pod względem powierzchni, czyli dobrze znanej wszystkim Rosji. Zapraszam. Pierwsze zasiedlenia Słowian miały miejsce w okolicach dorzecza Dniepru i Dźwiny między czwartym a szóstym wiekiem naszej ery. Od tamtej pory Rosja przeszła długą drogę, nim stała się tym, czym jest obecnie. Liczne migracje, wojny, podboje i podziały ukształtowały to, co znamy dzisiaj, czyli ogromne państwo różnorodności i kontrastów. Powierzchnia Rosji wynosi siedemnaście milionów sto tysięcy kilometrów kwadratowych, co stanowi jedenaście i pół procent obszaru wszystkich lądów na Ziemi. Dla porównania, powierzchnia całej Europy to niecałe dziesięć milionów sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, a Polski zaledwie trzysta dwanaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt dziewięć kilometrów kwadratowych. Rosja jest tak rozległa, że przebiega przez nią aż dziewięć stref czasowych i kilka stref klimatycznych, poczynając od podbiegunowej, na podzwrotnikowej kończąc. Również ukształtowanie powierzchni Rosji jest bardzo zróżnicowane. Występują tu między innymi niziny, góry, płaskowyże, wyżyny, a także doliny. Długość granic lądowych Rosji wynosi dwadzieścia tysięcy dwieście czterdzieści jeden kilometrów, a morskich trzydzieści siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy kilometry. Rosja graniczy z Ukrainą, Białorusią, Polską, Litwą, Łotwą, Estonią, Finlandią, Norwegią, Chinami, Koreą Północną, Mongolią, Kazachstanem, Azerbejdżanem i Gruzją. Łączna długość wszystkich dróg w Rosji wynosi milion czterysta tysięcy kilometrów, a wszystkich rzek około osiem i pół miliona kilometrów. I choć państwo to jest ogromne, to pewnie wielu z Was wydawało się jeszcze większe niż jest w rzeczywistości. Złudzenie to zachodzi po przeniesieniu kształtu kuli ziemskiej na płaską powierzchnię, taką jak mapa. W wyniku tego zabiegu zmianie ulega nie tylko wielkość, ale również kształt państw i kontynentów. Im bliżej biegunów, tym są większe i bardziej wygięte. Pomimo ogromu terytorialnego Rosji, liczba jej ludności wynosi jedynie sto czterdzieści pięć milionów, czyli niecałe cztery razy więcej niż w Polsce, co plasuje Rosję na dziewiątym miejscu pod względem liczby ludności. Przy czym w części europejskiej żyje aż siedemdziesiąt osiem procent wszystkich mieszkańców kraju, podczas gdy w azjatyckiej części gęstość zaludnienia wynosi mniej niż trzy osoby na kilometr kwadratowy. Rosjanie stanowią osiemdziesiąt procent ludności Rosji, Polacy tylko pół promila, a Federację Rosyjską zamieszkuje ponad sto pięćdziesiąt narodowości. Co ciekawe, Imperium Rosyjskie nigdy nie było największe w historii, pomimo tego, że w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku miało powierzchnię dwudziestu jeden milionów siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy osiemset dwudziestu pięciu kilometrów kwadratowych. Znacznie większe były imperia brytyjskie i mongolskie. Obydwa swym terytorium przekraczały trzydzieści milionów kilometrów kwadratowych. To tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że Wam się podobało, a ja zachęcam tak wyjątkowo do klikania w te wszystkie guziczki, lajków, subskrypcji, komentowania tego filmu i co tam Wam się podoba. I widzimy się, mam nadzieję, już niedługo. To tyle, trzymajcie się i cześć!